Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale, z tej strony Gabriel i chciałbym się dzisiaj podzielić z wami, dlaczego od lutego nie wrzucam już żadnych filmów na YouTube'a. Pamiętacie filmy z budowy mojego komputera? Oczywiście film jest na YouTubie i wrzucę tutaj wam jeden fragment z tego filmu. Tu teraz będzie cyk.
No, a ten do kiedy on będzie działał, to powiem wam.
I stała się dla mnie taka przykra rzecz, że niestety w tym nowym komputerze padł mi zasilacz. Nie wiem dlaczego, czy to była jakaś wada fabryczna, czy to po prostu, że faktycznie ten zasilacz był troszeczkę przymały. No, ale stało się, co się stało i no komputer ile wytrzymał, można powiedzieć, czy komputer, zasilacz wytrzymał mniej więcej 2 miesiące i dupa, że tak powiem, tak? Oczywiście zasilacz oddałem na gwarancję, do tej pory jeszcze czekam na informację. Oddałem go jakoś w połowie lutego. No i mamy dzisiaj już, jak nagrywam, 2 kwietnia, jeszcze żadnych informacji nie mam. I otóż taka rzecz się stanęła, no niestety nie przeskoczę tego bez zasilacza, no nie uruchomię komputera. I no zdiagnozowałem, że tylko ten zasilacz padł i reszta rzeczy jest raczej ok, ale zobaczymy. Ale powiem wam tak, że nawet jak oddadzą mi z gwarancji ten zasilacz i on będzie ok wszystko, no to i tak, o kurczę, kamerkę ruszyłem. To i tak będę chciał kupić chyba jednak większy ten zasilacz, po prostu tak jak sporo osób mi pisało w komentarzach, żeby ten zasilacz wymienić, znaczy wymienić, że on jest troszeczkę przymały jak na ten setup komputera i co, no chyba jednak mieli rację, tak? I będę chciał kupić, nie wiem, 1000-1200 W, zobaczymy. I powiem wam, że jak no już uda mi się uruchomić ten nowy komputer, no to będę kontynuował te serie, które nagrywałem, tak? Z Need for Speed'a, Test Drive'a, Stalkera może zobaczymy, będę chciał też uruchomić i no co, na razie posiłkuję się swoim starym komputerem. Kurczę, coś tak widzę, że fokus kamerki tak nie za bardzo dobrze łapie. Posiłkuję się swoim starym komputerem, który mamy już od 2015 roku i no póki co, żeby nie ten komputer, to nawet nie miałbym sobie pograć w jakieś gierki, tak? Więc dobrze, że ten komputer zostawiłem, go nie sprzedałem. I co? No i taka jest kolej rzeczy, no. Ale mam sporo pomysłów na kanał, na ten rok. Mam nadzieję, że będę się rozwijał, że kanał będzie się rozwijał. To tyle z mojej strony. No mam nadzieję, że powrócę za niedługo. A czyli powrócę na pewno, bo być może będę nagrywał coś jeszcze na starym komputerze, ale oczywiście no chciałbym to <laughs> robić na nowym, tak? Po to zrobiłem ten komputer, więc taka krótka informacja ode mnie, więc trzymajcie się i do następnego odcinka, mam nadzieję.